Każdy z nas przechodzi przez różne etapy w swoim życiu, ale nie każdy ma odwagę, aby je opisać publicznie. Paweł Małaszyński, znany i lubiany aktor, postanowił podzielić się swoimi refleksjami na temat zmian, które go spotkały w ostatnich latach. W swoim najnowszym wpisie na mediach społecznościowych, opublikowanym na początku lutego, wprowadza nas w osobisty świat uczuć, które go poruszają. Małaszyński, którego fani znają z ról w takich produkcjach jak Magda M., Czas honoru i Przyjaciółki, zwraca uwagę na zamknięcie w swoim życiu ważnego rozdziału. Jego słowa mogą odnosić się do rozstania z Teatrem Kwadrat, o którym poinformował w pierwszych dniach lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W swoim przekazie aktor posługuje się głębokimi metaforami, nawiązując do znanego pisarza Charlesa Bukowskiego, który napisał: Wszystko, co kochasz, pewnego dnia cię opuści. Małaszyński nie boi się ujawnić swoich emocji, przyznając, że dwa lata temu jego życie uległo drastycznym zmianom. Wielu rzeczy straciłem z oczu, a inne zyskały na znaczeniu, które wcześniej ignorowałem. Czas okazał się nauczycielem, przekazując mi więcej niż mogłem znieść, a jednocześnie zabrał to, co ceniłem najbardziej, napisał, wprowadzając bliskich mu ludzi w swoje przemyślenia. Jego szczerość i otwartość w opisie ciężaru emocjonalnego, jaki go otaczał, przyciągają uwagę. Zrozumiałem, że jeśli coś nas uwiera i trwamy w tym, to w pewnym sensie się na to godzimy. Postanowiłem nie mylić trwania z życiem i milczenia ze spokojem. W końcu podjąłem decyzję, a dzisiaj, jak co roku, wzniosę toast za nieobecnych przyjaciół, stracone miłości, a także za dawnych bogów i za mgły, które już nie wrócą, pisze Małaszyński, co pokazuje znaczenie wspomnień i przywiązania, które często prowadzi do refleksji nad minionym czasem. Nowy rok przyniósł Małaszyńskiemu także decyzję o rozstaniu z Teatrem Kwadrat, co, jak przyznaje, nie było łatwe. Z uwagi na panującą atmosferę w teatrze od roku, poczułem potrzebę, aby zmienić coś w swoim życiu, mówi w swoim oświadczeniu. Przyznaje, że proces poszukiwania rozwiązań, który przeszedł, utwierdził go w przekonaniu, że nadszedł czas na zmiany. To było jak spojrzenie w lustro, które pozwalało dostrzec więcej, niż można by się spodziewać, dodaje, podkreślając, jak ważne były dla niego te osobiste zmagania i odkrycia. W tym poście Małaszyński zaznacza, że pragnie przejść do nowego etapu swojego życia, gdzie może w pełni zrealizować swoje pasje i potencjał. To krok w kierunku odważnych zmian, które mogą odmienić jego przyszłość. Jego słowa są inspiracją, aby nie bać się kierować swojego życia zgodnie z własnym wewnętrznym kompasem i rozważać możliwości, które stoją przed nami.